Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku powiem Państwu o neuropatii cukrzycowej, niezwykle poważnym powikłaniu, o tym, jak się rozpoznaje, jak można przeciwdziałać, jak można leczyć. Neuropatia cukrzycowa to uszkodzenie nerwów wynikające z, ze stałego, wysokiego poziomu glikemii, wynikające z niekontrolowania glikemii. To jest poważne, poważne powikłanie cukrzycy, zaznaczam, u osób ze źle kontrolowaną glikemią. Neuropatia cukrzycowa, tak bardziej nazywana medycznie, jest polineuropatią cukrzycową. To powikłanie naprawdę jest bardzo y, uciążliwe. Ja żałuję, że to powikłanie nie występuje tak na sam, że symptomy neuropatii cukrzycowej nie występują na samym początku, bo pacjenci często ze świeżo rozpoznaną cukrzycą czego się nie boją. Natomiast neuropatii cukrzycowej naprawdę należy się bać. To powikłanie jest, ściśle koreluje z wysokimi, takimi nieokiełznanymi wartościami glikemii. Ja często w mojej poradni wiele lat temu stukałam długopisem w biurko, że właśnie te wysokie cukry uszkadzają włókna nerwowe. Najbardziej istotne jest to, że włókna nerwowe ulega nieodwracalnemu uszkodzeniu. Poprzez właściwą kontrolę glikemii możemy zapobiec wystąpieniu polineuropatii cukrzycowej, ale to, co zostało już uszkodzone, niestety się nie naprawi. Wyróżniamy dwa rodzaje neuropatii cukrzycowej, neuropatię obwodową oraz neuropatię autonomiczną. Ta częstsza jest neuropatia obwodowa, ona dotyczy kończyn dolnych w pierwszej kolejności, później a także przy bardziej zaawansowanym rozwoju dotyczy także kończyn górnych. Natomiast druga neuropatia, drugi rodzaj neuropatii, neuropatii autonomicznej, dotyczy narządów wewnętrznych, przewodu pokarmowego, układu krwionośnego, serca, może powodować groźne zaburzenia, nawet groźne zaburzenia rytmu. Ja wiem, że ciężko jest utrzymać w ryzach cukrzycę.
To złe kontrolowanie teraz w dobie nowoczesnych urządzeń C G M S-u łatwiejsze jest u ludzi młodych, którzy mają systemy ciągłego monitorowania, które pozwalają im na wykrycie tych wysokich wartości glikemii. Te systemy ostatnio refundowane są nawet po dwudziestym szóstym roku życia, więc myślę, że właśnie obserwacja trendu glikemii, wychwytywanie tych wysokich wartości glikemii pozwoli na trochę zahamowanie rozwoju powikłań. Bardzo ważna jest edukacja i świadomość konsekwencji wynikających z niedostosowywania się do zaleceń lekarskich. My, lekarze czy edukatorki, informujemy Państwa, co jest szkodliwe, natomiast zdaję sobie sprawę, że ciężko jest tą cukrzycę utrzymać w ryzach. I widzę teraz już, że faktycznie te systemy ciągłego monitorowania, które pokazują te wartości glikemii, których jeszcze wcześniej Państwo sobie nie zdawali sprawy, na pewno przyczynią się do zahamowania tego groźnego powikłania, jakim jest neuropatia cukrzycowa. Objawy neuropatii cukrzycowej najbardziej odczuwalne są w nocy. Te symptomy lokalizują się najczęściej w obrębie łydek, stóp. Najbardziej po prostu, najbardziej właśnie ta neuropolineuropatia w nogach objawia się palącym bólem. To naprawdę jest palący ból. Tkliwość, szczególnie w nocy, zaburzenia czucia, mrowienie, drętwienie. Pacjenci relacjonują zaawansowaną neuropatią cukrzycową, że jakby im ktoś igły wbijał. Także po prostu niemożliwość prawidłowego funkcjonowania. Ta wrażliwość, ta taka brak czucia, to generalnie też jest, to jest, czasami pacjenci relacjonowali mi, że tak jakby całe mrówki chodziły im po ciele. Jak wchodzi pacjent, z, który ma objawy polineuropatii cukrzycowej, taka pacjent, taka pacjentka w ogóle nie ma kolczyków, nie jest w stanie nosić okularów, bo to wszystko boli, bo to wszystko jest tkliwe. Tak naprawdę jest to bardzo uciążliwe. Te symptomy neuropatii cukrzycowej są naprawdę tak uciążliwe, że generalnie chorzy nie sypiają w nocy, dlatego że to i to przewlekłe zmęczenie, brak regeneracji w nocy przekłada się na funkcjonowanie w ciągu dnia. Niewyspanie, brak energii, to także związane z polineuropatią, to rozdrażnienie. A z powodu właśnie tego niewyspania często pacjenci potrzebują więcej energii, I po prostu podjadają w ciągu dnia. Mamy po prostu wzmożony apetyt w ciągu dnia, z czym wiąże się błędne koło, z czym wiąże się wzrost wagi u pacjentów z polineuropatią cukrzycową. Jak rozpoznajemy neuropatię cukrzycową? Neuropatię cukrzycową właściwie badanie w dużej mierze to badanie fizykalne, takie badanie neurologiczne, ale my diabetolodzy już widzimy, już potrafimy rozpoznać, rozpoznać neuropatię cukrzycową na podstawie właśnie zgłaszanych objawów. To bardzo ważne, że kiedy Państwo zauważą te objawy, kiedy nie potraficie spać w nocy, bo wszystko drętwieje, bo przeszuwa Was ból, to naprawdę zgłoście to swojemu lekarzowi, zgłoście to pielęgniarce edukacyjnej, on, żeby generalnie skierować dalej do diagnoz-, do pogłębienia diagnostyki, czy wykonać to badanie neurologiczne, które poka-, które wykaże zaburzenia czucia. Kierujemy pacjentów na konsultację neurologiczną, ale lekarz diabetolog, a edukatorka też już powinna o tych objawach słyszeć. Niestety leczenie neuropatii obwodowej to jest takie leczenie cukrzycy od samego początku, bo tak jak powiedziałam, uszkodzone włókna nerwowe są poprzez wysokie glikemię, to uszkodzenie jest już nieodwracalne. Poprzez, kiedy się pacjent przebudzi, zaczyna kontrolować glikemię, wtedy na pewno możemy zmniejszyć nasilenie powikłań związanych z uszkodzonymi włóknami nerwowymi. Natomiast są na rynku dostępne preparaty berberyny, podajemy leki przeciwbólowe w przypadkach zaawansowanych, leki przeciwdepresyjne nawet, czy przeciwdrgawkowe. Ale jeszcze raz powtarzam, największe znaczenie ma prawidłowo kontrolowana glikemia, żeby do tych uszkodzeń nie doprowadzić. Chciałabym Państwa tutaj troszkę przestraszyć. To naprawdę boli. Mam pacjentki, które całe noce nie śpią, ponieważ te dolegliwości bólowe o charakterze kłucia, pieczenia, parestezji są naprawdę bardzo uciążliwe. Także myślmy o tym. Chcę jeszcze powiedzieć dwa słowa o neuropatii autonomicznej. Wyrazem włókna nerwowe uszkodzone tutaj są, dotyczą narządów wewnętrznych. Zaparcie ze strony przewodu pokarmowego, zaparcia, biegunki, przelewania to też efekt uszkodzenia włókien układu autonomicznego. Zaburzenia rytmu serca, Też wynikają z uszkodzenia włókien nerwowych, które unerwiają, które unerwiają serce. Generalnie polineuropatia autonomiczna dotyczy każdego narządu, zaburzenia mikcji, trudności z oddawaniem moczu. To wszystko z kolei uszkodzenie wynika z uszkodzenia włókien układu moczowo-płciowego. Nie powiem już o zaburzeniach erekcji, to też związane jest z uszkodzeniem włókien nerwowych. Uszkodzenie włókien jest nieodwracalne. Te nasze postępowanie jest tylko polega na łagodze-, na łagodzeniu dolegliwości bólowych. Tutaj po prostu naszym zadaniem jest, zadaniem neurologów, włączenie odpowiedniego leczenia, ale pamiętajmy, że jest to proces nieodwracalny, czyli o dobrym wyrównaniu cukrzycy musimy myśleć od samego początku. Chcę jeszcze powiedzieć, że bardzo ważne jest jako zapobieganie neuropatii cukrzycowej jest ruch. Ten ruch też jednak, jakiś jest odpowiednie ukrwienie, wpływa na odpowiednie ukrwienie włókien nerwowych. Powiedziałam Państwu o symptomach, o leczeniu, o możliwościach takich zmniejszania bólu, natomiast to generalnie jak, od, to, od czego powstaje neuropatia cukrzycowa, generalnie zależy od samego pacjenta. To właśnie naprawdę konsekwentnie dobrze leczona, konsekwentnie leczona cukrzyca nie spowoduje takich powikłań, o których Państwu powiedziałam. Czy jeszcze raz, dbamy o cukrzycę, dbamy o dietę, dbamy o ruch i cieszymy się życiem. W momencie rozpoznania cukrzycy myślimy o przyszłości, żeby nie żałować, bo w życiu najważniejsze niczego nie żałować. I cieszcie się życiem.